Halo, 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 hi guys, cześć, siemano, z tej strony Chaotic Chaysaw, w której Chayer, a my sobie gramy w demo MOTORSLICE. Patrzcie na to, jakby w tej grze da się klikać w główną postać w różne miejsca i wtedy ona jakieś się rusza i mówi: nie, nie dotykaj mnie, jak tak możesz, weź mnie, nie dotykaj, proszę, nie. To jest taka śmieszna rzecz. Nie wiem, czy kojarzycie tą grę. Ej, zamknęła mi <laughs> grę! Ej, tego się faktycznie nie spodziewałem, że mi grę zamknie. Jeżeli nie kojarzycie tej gry, w skrócie wam powiem. Jakiś czas temu na YouTubie były popularne filmy na YouTubie. Ona, to da się ruszyć. Z tej gry jak gość, nie wiem, klika w nią i moje menu w grze. Albo nie wiem, system gore w mojej grze i tam jakieś, nie wiem, widoki na cyce i tak dalej. No, ale muszę wam teraz powiedzieć, bo zaczął się Spooktober, jak to nagrywam jest 1 października. Te demo ma miejsce krótko po pojawieniu się Pi w megastrukturze, bądź tam wyeliminuj wszystkie maszyny i wynoś się stamtąd. To jest robota. Ale rzeczy nigdy nie były takie proste. Ludzie są martwi i jakiś dron Orbi się zgubił. Tak, porażka jest zapomniana. Czy... O, dobra, i się zaczyna dosłownie. Gra. Szczerze nie mam pojęcia, jaki to jest typ gry, czy to jest Souls-like, czy to jest platformówka, czy coś innego. Zaraz zobaczymy. Okej. Dobra, mamy tutaj taki widok. O, i to jest ten dron, on będzie chyba naszą kamerą. Czy postać chyba ma voice acting, jeżeli się nie mylę? Tam z tego, co na YouTubie było. Let's get moving, P. No dobra, no to wstajemy. Dobra, trochę dziwnie się kamera porusza. Nie wiem, czy nie będę musiał wam zaraz gry naloadać. O no, tu biegamy. Jak się kamera porusza? S like off. O, tower. O, o co chodzi? Tower.
Are you slacking already, Orby?
O, jest, faktycznie jest dubbing. A, że po prostu odpoczywamy.
Jeez, no idea why. You're just floating.
Po prostu się unosisz.
Well, I still have to climb all the way up.
Muszę się wspiąć całą tą górę.
<sighs>
Wzdycha. Proszę, zatrzymajmy się w tym momencie tak na chwilę. I ta gra nawet ma takie ujęcia.
Fine. That tower won't be leaving anytime soon.
Tak. Dobrze, ta wieża nam nie ucieknie. O, i mam ten, taki kursor mi się pojawił. Mogę coś kliknąć? Czy to tyle? To była... Okej, to była cała scenka. Więc okej, jest coś takiego. Uuu, ej, dobra, już mi się podoba. Jako naszą główną bronią jest piła łańcuchowa. A jak sami wiecie, uwielbiam piły łańcuchowe. Legendy głoszą, że mój nickname powstał z piły łańcuchowej. O, tam się nie da pójść. Może to w tej wersji się nie da pójść, a w pełnej grze już się będzie dało. No, ale do rzeczy. Jest teraz Spooktober. Tak na Spooktober zawsze lubię, nie wiem, jakieś tam specjal robić. O, tak kamera się ruszyła. Na ten Spooktober bardzo dużo mam do zrobienia. Mam zamiar zrobić tydzień demówek, czyli codziennie jest jakieś inne demo na kanale. Dzisiaj wyszło akurat MOTORSLICE, bo mówię, ostatnio te demo wyszło. Jeszcze mam jakby dwie inne fajne gry przygotowane, ale to zobaczycie tam. Jak znajdę więcej, to spoko. Idziemy tutaj, tu mamy skok, tu gra nas uczy Wallrunu, okej. Robiłem to w Garry's Modzie, więc wiem, na czym to polega. Dobra, i teraz tu, okej, wall jump na drugą stronę i jesteśmy. Okej. Mam nadzieję, że gra w ogóle jakoś nie laguje. Tutaj takie mikrościny. Szczerze, wziąłem na low i różnica jest taka, że... No dobra, są takie piksele bardziej ostre. Wow! <laughs> Co się stało? Już umarłem. Ale szybko to minęło. Szczerze ten. Dobra, i zabiłem tutaj tą koparkę. Niech będzie. Ta kamera strasznie dziwnie się porusza w tej grze. Z takim jakby opóźnieniem. Nie wiem, czy to jest tak specjalnie zaprojektowane. Są jakieś drzwi? To jest wina wydajności na sprzęcie, jakim gram i ta gra została stworzona na trochę lepszy sprzęt. Latarka jest z drona, jak widzę. Niby to jest coś innego, ciekawa kamera, ale chyba wolałbym lepiej zaimplementowaną kamerę. O, dobra, jest wspinanie się po tym. Tu nie trzeba skakać, ale skoczę. Dobra, robimy speedrun. Widziałem, że jakiś człowiek to w ogóle te demo przeszedł w 3 minuty. Nie oglądałem materiału. Hold to MOTORSLICE. O, ej, dobra, już wiem, skąd jest ten tytuł tej gry, MOTORSLICE. To jest ta czynność, którą wykonujemy. Spoko. Miasto. Jesteśmy w mieście. No dobra, już? Miasto? Niech będzie. A coś w ogóle pod prawym jest? Pod prawym możemy zobaczyć się na atuty naszej głównej bohaterki. I na jej mordę. Ej, da się zrobić ta... <laughs> Okej, ktoś to dodał. Okej, niech będzie. Nie, ale jak tak stoi, to nie. Ale jak się... <laughs> Okej, nie wiem, dlaczego mnie to aż tak mocno zaśmieszyło. Pa, w ogóle widzicie, jaka jest smuga? O, jest takie odbicie się od ściany. Okej, widzę, że gość trochę zainwestował w parkour, tworząc tą gierę. To możemy odpocząć. No dobra, to odpocznijmy sobie. Łatwa robota. Easy job. Co powiedzą?
Readings didn't detect a structure this big.
Czytanie nie opisywało, że to jest aż tak duże.
You know, Orby, if I knew it, I wouldn't have accepted this contract.
Jaki... Wiesz, Orbi, jakbym wiedziała, to nie zaakceptowałabym tego kontraktu.
So much for an easy job.
Wzdycha, tak dużo jak na łatwą robotę. Dlaczego nie możemy mieć trochę frajdy?
No time to waste, Orby.
Nie ma czasu do straty, Orbi. No dobra, idziemy. Dobra, widzę, że ta gra to będzie coś w stylu, nie wiem. Jak macie te gry, że macie jakby dwie postacie, co nie? Główną postać i kompana tej postaci. O, dobra, to będzie jakiś parkour jak w Dying Light'cie. Myk, okej. Hold to jump, okej. O, albo jak w grach Lego. W grach Lego też coś takiego było. Dobra, i to są maszyny, dźwigi. Złowieszcze dźwigi. Jak to mówił Robert Makłowicz, dźwig. Dobra, pokonany. Ale jeżeli kombat będzie taki jak teraz, to szczerze, ta gra nie ma jakby trudnego kombatu. Po prostu wystarczy klikać przycisk myszki i bierz bez większego oporu. Czy da się pójść, bo na razie tak chodzę, chodzę, no jakby masz parę przejść, to jest jakiś kolejny dron. O co chodzi z tym dronem? No nie, nie patrzcie tak na nią. Chciałem na drona spojrzeć, a nie. Ja też mi się podoba, że ta moja główna postać, nie wiem, nie ma jakiegoś przesadzonego tego movementu, jeżeli chodzi o bieganie. Chodźmy do tego drona, to jest ten dron. Może to jest jakaś forma znajdźki w tym demie? Sprawdzimy, o co z tym chodzi. Hej, dronie.
Zgubione drony mogą być zbierane w najbliższym cargo.
The cargo box.
Dobra, i mogę... O, i taki skan jest. Okej, i muszę je tam zanieść. No to sprawdźmy, o co z tym chodzi. Coś dostanę z tego? Jakiś upgrade, powiedzmy? Drone deployed. Może to będzie do jakiegoś prawdziwego zakończenia w tej grze. Nie mam pojęcia. Zróbmy jak totalny szaleniec. A czekaj, to faktycznie zadziałało. <laughs> Nie spodziewałem się, że przeskoczył przez ścianę i zadziała. No ale jeszcze mam jedną rzecz przygotowaną na ten miesiąc. Otóż tego w ogóle się nie spodziewałem. Nie wiem, czy pamiętacie na moim kanale serię z legendarna seria, która tak naprawdę była jedną z najbardziej oglądanych serii na moim kanale. Fajny jest system gry w tej grze, jakby wylewa się ten, pokrywa moją główną postać ten olej. Ciekawe. I po czasie chyba to znika, tak, zanika. Smooth landing. Wow, pana to. Biorę sobie drona i idziemy dalej. To zadziała? Dobra, zadziałało na szczęście. Myk, koparka i kolejno. Wow, wow, dobra. Na szczęście ten combat, mówię, w tej grze nie jest jakiś za trudny. Zgarnę je po to, żeby zgarnąć. Odbije się potem tak i tyle. Ej, a mogę się jej przejrzeć? O, a nie, nie mogę spojrzeć ten na dół. Dobra. Myk, świetnie. Teraz weź się obróć. No nie no, to obracanie w tej grze jest dziwne. Nie wiem, to zależy od kamery się obraca, nie zależy od tego, gdzie stoisz. Dobra, pyk. I jeszcze raz, jesteśmy po tej stronie. Dobra, tu są koparki. Złowię jeszcze koparki. Niszczymy was. No. Oj, gdzie mi zespiło? Aż tutaj? O kurde, daleko. Ej, dobra, bo ten combat w tej grze to chyba jednak jest trudniejszy niż myślałem. Myk, myk, dobra. Ja często, jak jest właśnie Spooktober, Halloween i takie inne, to w Team Fortressie jest wtedy taki event o nazwie Scream Fortress. Nie! On polega na tym, że masz takie specjalne mapy od społeczności i na tych specjalnych mapach jakby da się zdobywać takie kosmetyki. Generalnie Halloween w Team Fortressie 2, darmowe kosmetyki, bardzo fajna rzecz. I ja często jak jest taki Scream Fortress... Bo! Ja nie mam checkpointa! Jakoś mi się udało tutaj przeżyć, ciężko było. Chodźmy normalnie, nie skaczmy jak jakiś kozak, bo jeszcze tam wpadnę i znowu będę musiał powtarzać. O, co jest? No, coś na mnie tam zaraz spadnie? Nie, o nie, to jest jakiś ten boss, z którym chyba będziemy walczyć, tak mi się wydaje. Dobra, i teraz pyk. O dobra, i tutaj mogę kierować góra-dół. To się ma sensu zbytnio kierować góra w dół. Wiesz, jak sobie myślałem o Chainsaw Manie, żeby zaimplementować moc tego Chainsaw Mana w Garry's Modzie, to myślałem, że kurde, ej, to byłoby zajebiste, jak miałbyś tego piłowe ostrza i mógłbyś właśnie tak jeździć nim jak w tej grze. Niezależnie od miejsca, które stworzyli twórcy. Ej, czekaj, coś tu jest? Tak, coś tam jest. O, chodźmy tędy, bo tu pewnie będzie dron. Dokładnie jest tutaj dron. No to chodźmy pod tego tutaj ziomka. I teraz tutaj do dołu, let go, let go. Dobra, jak mówię, jak w grach Lego. To jest tak dosłownie jak w grach Lego. Tutaj takie łamigłówki. Ja tylko, że gry Lego to jeszcze tam zbierać Lego Studia, a tutaj to nie zbierasz Lego Studów. Dobra, pyk. Idziemy na tą stronę. O, my! Ej, no nie! A!
Nieważne. No i moje drony wszystkie. Poszły się chrzanić, trudno. Voices of the Void wydaje mi się, że jest lepiej są tym. Ta gra ma full damage? No nie no, ty sobie żartujesz, że ta moja postać jest aż tak fragile, tak lekka, delikatna. Postać, która używa piły łańcuchowej, jest dosłownie jak jakiś glass cannon. Ledwo co spadnie i już się ten wybucha na wszystkie części. Gore w ogóle się rozlewa wszędzie. Przesada z tą postacią. Gość to ten twórca zaprojektował, ja myślałem, że ten. No, zagrałem sobie w normalną grę, a tu co się dzieje z tą postacią, tak? No dobra, po prostu miałem przytrzymać do przodu, ale poprzednim przytrzymałem do przodu i w lewo. I teraz ja nie wiem, to sterowanie w tej grze jest dziwne, jakby zależnie od tego, jak twoja postać jest umiejscowiona, to masz kliknąć po prostu. O! Żyję, żyję, to jest najważniejsze. Tutaj normalnie idziemy. Z jednej strony ta postać jest, mówię, taka delikatna, z drugiej strony tutaj co trzeba? Okej, po prostu wall jumpa. Dobra. Nie! Nie, tam masz, tam. Nie. Myk! I teraz na drugą ścianę. I znowu na drugą ścianę. I teraz na środek. Dobra, udało się w końcu ten. Mamy checkpointa jakiegoś kolejnego. Szczerze? No trochę ciężko było, żeby tu się dostać. Trzeba było zrobić ten parkour. O, i włączyła się muzyka. Nie wiem, dlaczego ta muzyka raz się włącza, raz nie. I czy mam ten w ogóle atak z powietrza? Wow! Koparka! I kolejna, i kolejna. Dobra, ja to wygram. Jeszcze ktoś tutaj żyje. Nie wiem, jestem jakąś anime dziewczynką, co nie? Walczę ze złowieszczymi koparkami, które chcą mnie zabić. Piłą łańcuchową. Nie wiem, to jest tak dziwny motyw. Ktoś miał pomysł, to go wykorzystał. Dobra, myk. A, rozumiem, o co tu chodzi. Dobra, wiem, o co tu chodzi, ale jak ja mam to zrobić? Dobra, może na sam koniec i ten. I tam będzie jakieś przejście dookoła. Zobaczymy. A może ten, ja po prostu trochę to zbyt kombinowałem. A muszę pamiętać o tym łagodnym lądowaniu. Ja cały czas zapominam o tym, że jak przytrzymam kontrol, to mam łagodne lądowanie. Dobra, złote drzwi tu są, pomarańczowe bardziej. Dobra, przytrzymaj kontrol. Tu interact, okej. I niczego nie widzę. Interaktujemy. Wow! Ej, nikt mi nie powiedział, że coś takiego się zdarzy. Ej, a to jest akurat fajnie zrobione, jak ta postać się przesuwa na tym ślizganiu. Jak movement jest fajny, faktycznie, mi się spodobał, to jednak to ślizganie się tam to takie biedne. Przytrzymam kontrol, tak, wreszcie czego nie spadaj. Chyba mam kucnąć. Tak, muszę kucnąć i przejść po prostu dołem. Czasem bywa, czasem trzeba się poświęcić. A czasem po prostu nie trzeba się poświęcać. Można wykorzystać swój spryt. Okej, tylko że to jest czasowe, pa. Teraz się to zamknie i tak w kółko. Myk. Dobra, i szybko zanim się to zamknie. Już, już, już. Nie obracaj się postacią. O, już mam wrażenie, że nie zdążę. No. Gdzie mnie cofnie? Aż tutaj? No kurde, ej, dobra, ta gra nie wybacza. To jest dosłownie Path of Pain jak Hollow Knight. Yeah! Co nie pod tym. <laughs> Ja nie wierzę. Ja po prostu ten, wskoczyłem w tamto. O! Nie, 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 nie! Padłem. Dobra, udało się w końcu. O, nareszcie. Nie wiem. O, no nie! Powiedz mi, że mogę przejść pod tym. Proszę. Dziękuję.
Dobra, tutaj. O, chyba się udało. I teraz tutaj do góry. Proszę o checkpointa jak najszybciej. Daj checkpointa. Nie! Już się myślałem, że ona się odbije. Jest taki skill w Dying Light'cie, Tikataka, i on działa tak polega na tym, że skoczysz na ścianę i twoja postać się odbija i ty nawet nie wiesz, co się stało. Jest to jeden z najgłupszych skillów w grze. Ej! Mam nadzieję, że będzie zaraz ten save. Dobra, tu przeskakujemy. Control tak w razie czego. Jakiś boss tu będzie, czy jak? Okej, kamera się tu zmieniła. Zagadka? Czyżby zagadka była? Możesz się o to wspomnieć? Ta. Potrzebuję dwóch? Ej, w ogóle teraz był Steam Sale na Steamie, jesienny. Nie wiem, czy dalej jest tak, widzicie ten film. Kupiłem sobie w sumie dwie części Steins;Gate'a. Jeden to w sumie spin-off. A, dobra, widzę. Pyk, pyk, pyk. Dobra, jak teraz zauważyłem, o co chodzi, to faktycznie to było proste. Wystarczyło to przeskoczyć z tej strony. Wolę jednak się wspiąć tym. Jeżeli gra mi daje możliwość, to ja korzystam z każdej możliwości. Obstawiam, że tam po prostu było miejsce na drona. Tak, dobra, tam był dron, ale mówię, te drony mnie nie interesują, one sobie rodzaj jakiś znajdź. No i oprócz tych dwóch Steins;Gate'ów, które sobie w końcu kiedyś tam ogram, kupiłem sobie też taką grę. Mogę tu wejść? Hej, no na styk dosłownie. Ale tu da się wejść. Taką grę, ona się nazywa Crosscodes, jest to gra action RPG. RPG, lubię tak mówić, RPG. Tutaj, potem na rurę. Teraz tutaj i do góry. Pograłem sobie w nią z jakąś tam godzinkę i kurde, fajna gierka. Coś tam, jakąś anime dziewczynką zwaną Awatarem. Świat, który się połączył z normalnymi ludźmi i z ludźmi ze świata gier. Dosłownie ludzie ze świata gier mają planetę o nazwy Crosscodes. Tamtędy. Okej, nie szczaiłem przez chwilę. Pograłem w to godzinę, głównie tam przez tą godzinę to jakiś tutorial porobiłem. Jest to gra, która jakby łączy tam bicie się i zagadki. O, możemy znowu odpocząć. Betonowa technologia. Jakby to przetłumaczyli na polski. Albo betonowa.
Central says we have an interference, but wasn't Beton Tech supposed to be motor-proof?
Central mówi, że mamy interferencję. Ale czy betonowa technologia nie powinna być odporna na MOTORSLICE? Na tą moją piłę? O, jaki widok.
I don't want to replace my headset. It's still working fine.
Nie chcę zmienić mojego headsetu. Wciąż działa dobrze. Te oksy.
You're made of Beton, Orby. What's your view?
Ty jesteś zrobiony z betonu, Orbi. Jakie masz spojrzenie? Po prostu się obijają, tak jak ty. Jesteśmy bardzo blisko. Tam to.
Looks like Operator G is just slacking, huh?
Wygląda, jakby operator G po prostu ten, odpoczywał. Lenił się, leniuchował, leniuchowo. We are number one. Dobra, przestanę to nucić. Biorę sobie dronem i idziemy ten, z powrotem tędy. Tędy do góry. I zobaczymy, co tam się kryje. A! Nie, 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 nie!
Nie! Dobra, już drona, ale tym razem nie popełnię tego błędu. Jestem po cutscence. No nie wiem, czy ona jest jakaś ważna, czy nie. Myślałem, że po prostu mógłbym ją pominąć. Ale nie wiem, może dostanę jakąś dodatkową scenkę, jeżeli zobaczę już każdą cutscenkę w grze. Weź przez tą rurę. A trzeba tutaj... O! Wow! Ale ten speedrun tech już znalazłem. Nie no, znowu te śmiercionośne koparki śmierci. Umierajcie! Umierajcie! Za ojczyznę! Za honor! Za... W sumie jeszcze nie wiem, co da się. Wejdziesz? Chciałem save'a. <laughs> Tutaj aż! Nie! W ogóle pa, tutaj dało się to zrobić w trochę inny sposób. My, koparka! Fajny jest tutaj system rozlewu szlamu. Szlamu? Szlamu! Może być i szlam. Hej. Strych! Ty sobie żartujesz? Ej, ale fajnie, że to moja postać ten przyspiesza też przy tych krawędziach. Nie jest to takie toporne i wolne. Serio, tutaj był tylko dron. No nie, no cholerny dron. Ja nie potrzebuję tych głupich dronów. Wkurza mnie to, jak w tej grze twoja postać po prostu łapie się dosłownie wszystkiego. Do dołu mogę, ta, na szczęście. Chciałem do dołu! Do dołu chciałem! No, kto stworzył ten movement w tej grze? Nie wiem, ta postać ten ledwo się łapie ściany i skacze ten, odbija się od wszystkiego. Mam wrażenie, że twórca tej gry chciał stworzyć fajną grę i no wizualnie mi się podoba, ale tak movementowo, no nie wiem, twoja postać leci raz tu, raz tam, no nie wiem, weź to ogarnij, gdzie twoja postać poleci. Szybciej będzie chyba, jak po prostu się zabije. No co się dzieje z tą kamerą? Znowu to samo. I co? Jestem na rogu i się nie da przejść. To projektował te sterowanie. O, co jest? Ej, da się klikać w ogóle ją podczas tych cutscenek, ale śmieszne. Czy też może mi włączyć grę wtedy? Odblokuj tą głupią barierę! No dobra, no to kontynuujemy. Co prawda trochę niechronologicznie, ale szczerze nawet nie wiem, co ja miałem tam zrobić, więc sorka, wybaczcie mi za to. Dobra, chodźmy po tego drona. O! Co ty robisz? Jak ja mam go zdobyć? Tak, tak. O dobra, już się udało. Znowu mi dasz tego protipa, który ja już wiem. Myk. O teraz. Nie, do góry! No i mówię, to jest największy problem, jaki mam z tą grą. Movement. Idziesz, chcesz, nie wiem, do tej ściany, twoja postać nagle leci w odwrotną stronę. Weź tak, tak, tak. I ty tego nie ogarniesz. Czasem ci dobrze wejdzie, czasem nie. To taki mam największy problem. Okej, to jest kwestia jakby, jak sterujesz postacią, ale dalej jakby to powinno być stricte zaplanowane, jak się tym poruszasz, a nie. O, dobra, do dołu. Tutaj muszę puścić. Tu. Nie w tą stronę. No, widzicie, jaki mam problem z tą grą? I nagle postać mi jakimś cudem w drugą stronę leci. No, to zaprojektował. No nie, no ja proszę to naprawić. Jeżeli takie problemy będą w pełnej grze, to ja nie wiem, ziomek, to problemem nie będzie trudność gry, a sterowanie. Będziesz mieć problemy z sterowaniem.
Okej, dobra, udało się na szczęście. Ale ja nie wiem. Ta gra to jest dosłownie trochę taki gambling z uda ci się, nie uda ci się. Twój instynkt powinien ci według mnie trochę pokazywać mniej więcej, gdzie masz iść. Nie tak w 100%, ale tak odrobinę. Strasznie wkurzające, że czasami nie wiesz, gdzie masz pójść. A to już dosłownie tak nie wiem, jak spędzisz w lokacji jakieś dodatkowe 10 minut, to wtedy gra ci mówi, gdzie masz pójść. Kontrol, żeby się puścić. Ta, bo chcę się puszczać, na pewno. Na pewno to jest mój cel. Wspiąłem się po to, żeby się puścić. I tutaj? No, już myślałem. Idź tutaj, to jest twoje przeznaczenie. Ostatnie przeznaczenie, ten film był taki, szukać przeznaczenie. To ja tutaj oszukuję przeznaczenie, biorąc tego drona. I się rozbujamy i na to. Dobra. Jesteśmy jakąś robotnicą, wojownicą, robotnicą i podróżujemy przez jakieś opuszczone gigabudynki. To jest... Eee, wpadł mi w kamerę. Okej. Dobra, skacz, skacz. Widzę, jak to gra ode mnie chce. Dobra, pyk, pyk. Na szczęście tutaj postać bardzo dobrze się złapała. Zobaczmy, co tutaj jest. Slack off. Jaki będzie dialog. Dziury! Holes. Doktor. No, okej. Musimy się zbliżyć.
Hey, look. I found some weird holes.
Ej, spójrz. Znalazłem jakieś dziwne dziury. A no, a te dziury w ogóle były też w jakichś innych miejscach.
Are they connected to something?
Co to są za kadry? One są połączone z czymś? Oczywiście, że walę screenshota, żeby nie było. Jesteś tak dobrą dziewczyną! Czy udało ci się być grotołazem? Jesteś tak dobrą dziewczyną. Co to są za teksty?
<sighs>
O, no nie wiem. Nie, że dron to jeszcze zboczony dron. Oj, nic na to nie odpowiedziała, po prostu westchnęła. O nie, kto to zaprojektował? Dobra, lecimy. W tym momencie. Nie, dobra, to jednak było easy. Myślałem, że to trochę trudniejsze. I ze ściany, ze ściany, weź tutaj już, daruj sobie. To my tu mamy szczeliny, to idziemy tędy. Po rurze, skaczemy, spoko. Teraz tutaj się spinamy i tutaj do góry. I lecimy, lecimy. Dobra, tutaj mamy jakieś gigasody. Ciekawe, czy tutaj będzie ten ostatni chapter, nie wiem, boss, malenia, dosłownie walczymy z malenią. Widzicie, że nigdy z malenią nie walczyłem. Let me solo her. O, dobra, to będzie boss. O kurde, czy to wielki buldożer? O kurde, słyszałem o nim legendę, widzowie. Wielki buldożer, nazywają go Maniek. Maniek buldożer. Podobno Maniek, bo kiedyś był taki Maniek, co go prowadził, ale wpadł pod koła buldożera i został zmieniony w cement. I tak oto był. O, czekaj, bo to ten, faktycznie ten się rusza, bo jak ja mam z tym walczyć? Ja mam na takimś cudem wejść?
Co ja mam tu... Co to jest za boss w ogóle? Pierwszy raz walczę ten z buldożerem w grze. To jest mój pierwszy raz, jak walczę z tak dziwnym bossem. Że mam jakimś... O dobra, widzę. Obstawiam, że ten buldożer to jest... Nie wiem, czy graliście w taką grę, ona się chyba Shadow of the Colossus nazywała. Tam walczyłeś z takimi kolosami. Kolosowie byli po prostu... Tam nie było chyba przeciwników, byli kolosi. Kolosi, oni robili takie wrażenie, oni byli tacy duzi. Dobra, tutaj... Przestań. Będzie. Okej, akurat buldożery. Na buldożerach to ja się znam. Słyszałem o nich legendy. Wystarczy po prostu tak skoczyć i potem do góry. Podobno teraz co widzicie, to tak się w realu ten wchodzi do buldożera, jakby... Kiedyś słyszeliście drogę swojego starego do szkoły. To mniej więcej tak samo jest z buldożerami. Musisz przejść niezmiernie długą drogę. Myk, myk, niezmiernie długą właśnie drogę. Dobra? Weź skacz. Skacz już. A, sposób muszę przytrzymać, dobra. No idź dalej. Co jest z tobą? To wymyślił sterowanie w tej grze. To za pasant projektował. A, dobra, widzę, bo to jest ten MOTORSLICE. To miejsce na moją piłę. Ja tak się dziwię, gdzie mam skoczyć? A faktycznie, nie, w ogóle nie szczaiłem, że to jest element otoczenia. No dobra, tutaj akurat mnie złapali, przyznam się. Chciałem już zwalić, że to jest błąd gry, ale to mój błąd, że jestem ślepy. Dobra. Okej, okej, udało się. I co to jest te u góry? Czy to jest posek życia bossa? Tak mi się wydaje, że jest posek życia bossa. Nie! I od nowa z tym cholernym buldożerem! Dobra, no na lewo idź! Na lewo! Wiesz, który kierunek to jest lewo? Mi się wydaje, że nie. Nie znasz się na kierunkach. Myk! Dobra, udało się ten pierwszy HP mu zbić, świetnie, nareszcie. Mam tutaj zejść do dołu, tak mi się wydaje. No dobra, to chodźmy w takim razie tutaj do dołu. Ja muszę przyznać, że to jest imponujące, że taki obiekt się porusza, a moja postać w ogóle ani drgnie. Jest przymocowana do tego buldożera. Dobra, tutaj do góry, a potem na lewo. Puszczamy się, super. To takie rzeczy projektuję w grach komputerowych. To jest przesada dosłownie. Ja się boję, że zaraz ten. Puszcza się, dziękuję. Tutaj do góry. I po prostu mam się wspiąć. Dobra, to jest przedostatni segment tego bossa. I teraz ostatni mi został tamten czubek. Co? Co? Nie! Nie gadaj! Nie! Szybko! YOLO! O. To było łatwiejsze niż myślałem. A ja mam po prostu dookoła się tego przejechać. No dobra. Skoro chcesz, gro, to niech będzie. Przejadę się dookoła. To powinno to być dosyć proste. W sumie po prostu to obetniemy. Dobra, i co? I pokonaliśmy buldożer. Ziomek, najtrudniejszy boss fight taki grałem. Normalnie ten, niech ktoś teraz zrobi tier listę najtrudniejszych bossów w grze i daje buldożera na pierwszym miejscu. Ale nie, to mnie rozwala. Walczyć z prawdziwym buldożerem w tej grze. No to akurat przyznam, że bossowie w tej grze to są świetni. Dziękuję za granie. Cześć, dzięki. Dobra, no nie było to najgorsze doświadczenie. Chcesz więcej gry? Bossowie? Bossowie, chcesz więcej bossów? Więcej chapterów? Normalnie chodzisz po chapterach?
No i tutaj ten, kawałki życia, no kawałki życia jak w anime jakimś i przeciwnicy. Patrz, mamy tutaj wiele rzeczy i tu już feature'y tak zwane, drobiazgi, megastruktury, jeszcze P, nasza główna postać, do której będziesz mógł gunować ile tylko chcesz. Co ja sobie powiedziałem?
Motors.
MOTORSLICE! Wishlistuj już teraz!
Wishlist now.
No, więc to była gra pod tytułem MOTORSLICE. Nie wiem, czy zagrałem w... O, tyle śmierci, tyle razy umarłem, tyle orbów skolektowałem. Mój główny czas to jest prawie godzina. Ale śmieszne, by się pokrywa dosłownie z nagraniem. Kontynuuj. Nie wiem, czy zagram w pełną wersję. W sensie, może zagram w pełną wersję, ale nie ma ale raczej nie zrobię wam serii na kanale z MOTORSLICE. Bo, no nie wiem, ta gra jest zbyt dziwna według mnie na serię. Nie nadaje się. Może jak już coś, to na streama. Jak dostanę klucz, to wtedy na pewno zagram. Nie ma bata, że wtedy nie zagram. To był MOTORSLICE. Jeżeli film wam się spodobał, to pamiętajcie, że możecie subskrybować, łapkować, no i komentować, a także nawet udostępniać. No, jeszcze ja poklikałem, aż mi zamknie grę. Moltabene i do następnego. No, zamknij mi grę, to wtedy będzie śmiesznie. No, zamykaj grę. Ej, ale pana, kursor mi odpędza. A tak ci się tym pobawię? O, no i zamknęła grę.